Hej, hi, hello, siemanko, to Robert Spolsky. Mm, no tak. Słuchajcie, dzisiaj chciałem skomentować tak, po prostu spontanicznie. Chociaż sposób, w który będę mówił tutaj, postaram się raczej taki kokietyjny, kokiecywajny, kokiety, kokieteryjski, kokietowy. Sprawdzę później kokieta, kokieto, nie wiem. Słuchajcie, właśnie, bo... Um, no bo to ma być trochę też, ma być taki podcast na zasadzie e, przyjemności z dźwięku, z słuchania. Przede wszystkim e, z, tak, a później mm, treść? Nie, a później rozrywka. Czy na początku, nie wiem, sami powiedzcie. A więc słuchajcie, oglądałem sobie mm, Eurowizję tutaj w Hiszpanii, na kanale pierwszym, tym hiszpańskim. A, no pierwszy raz w Hiszpanii. Rok temu tutaj mieszkałem, no to jeszcze, to znaczy był, była pandemia i był anulowany, tak? Ten w tamtym roku, dwa tysiące dwudziestym. No i dwa tysiące dwudziesty pierwszy odbył się. Fajnie się odbył, elegancko show. Oglądałem tylko finał, niestety nie, nie widziałem wcześniejszych wykona- wykonań. Też nie widziałem Polski. No i co? Może tak, skomentuję <clears throat> Polskę na początek Rafała. No, słuchajcie, no wiem, jakiś tam się hejt wylał i tak dalej. No dla mnie piosenka żadna. Znaczy, może nie jest taka zła w sumie, wiecie. Mm, <clears throat> ale jest taka normalna, wiecie. Po prostu normalna. E, się krzywię strasznie teraz. Jakbyście zobaczyli <laughs> moją twarz, to wyglądałoby, jakbym mówił, że jest ohydna. Nie, po prostu, wiecie, no jednak trudno, inaczej oceniamy coś swojego niż coś z zewnątrz, no i chcemy, chcemy coś fajnego, no. Um, była Edyta Górniak, było ich troje, um, była Tulia, którą uwielbiam, i my Słowianie, Cleo, Donatan, e, więc no, kto tam jeszcze był? No nie. Ale tutaj, no ta piosenka była taka zwykła, taka prosta, wiecie, gościu w okularach, ym, no nie wiem. No po prostu mógł zrobić dużo, dużo lepiej. Coś dużo lepszego, naprawdę. Jakieś większe show, inniejsze coś. Po prostu <laughs> mógł to zrobić dużo, dużo lepiej. Chyba w tym problem, że mm, no Polacy już nie jesteśmy takimi gęśmi. Mamy swój język i mamy swoje sprzęty, wiecie. Nie mamy tych problemów co kiedyś i możemy robić, tworzyć naprawdę po prostu fajniejsze rzeczy. I stąd ten problem, stąd ten hejt, no. Tak jakby wiecie, tak usi- u, jakbyś usiadł do jakiś tam klak-klak, zagrał pam pam, jakieś yy, typówki, naprawdę takie pff, typowe rzeczy i klak, i ba, i puścił to po prostu, wiecie, piosenka w jeden dzień. No, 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 nie dziwię się, że się nie dostała. No nie wiem, nawet tam jakieś punkty miała, czy coś, jak to wyglądało. No ale odnośnie finału w tym Rotterdamie w Holandii. E, wow, mega podobało mi się. Mm, na, ko- na koniec te występy, kurczę, tych po prostu zwycięzców e, poprzednich edycji, nawet tam z, nie wiem, sprzed dwudziestu lat, czy gdzieś tak. Wow, fenomenalne po prostu ekipy starszych ludzi, takich seniorów na przykład i wow, no to było fantastyczne. To było naprawdę takie aż wręcz wzruszające, bardzo fajne. A moim faworytem była piosenka Szum, czy to zespół nawet, przepraszam, nie wiem, ale uwielbiam, po prostu słucham to, <laughs> wie, to jest crazy po prostu ta piosenka z Ukrainy, no fenomenalna, ten folk właśnie tutaj też, e, ostatnio też słucham, czy ostatnie lata słucham Tuli. Mm, I też bardzo, bardzo podobno, no, te, o, zaczęło się właśnie od, od Cleo i My Słowianie i tak dalej, więc no, kurczę, jednak mm, mamy, mamy to we krwi, bo no po prostu czujemy to, że to jest nasze i czy to Rosjanie, czy Ukraińcy, czy Polacy, jednak ten, ten sposób śpiewania, takie wiecie, nasze jodłowanie jest piękne. Także ta, ta piosenka super, no i z Rosji też mi się podobała, mm, też była fajna. Yy, też gdzieś tak stawiałem na czołówkę, ale no przynajmniej Ukraina zajęła piąte miejsce. Mm, może rzucę okiem na po prostu na listę, żeby może tak y, szybciej po prostu mi <clears throat> pójdzie w razie co jakiś komentarz. A co, co to, to właśnie mi utkwiło? A, na przykład sporo czarnoskórych ludzi, nie? Czyli w Europie mamy coraz więcej y, osób pochodzenia, no raczej gdzieś tam y, raczej y, afrykańskiego, nie? Tak jak na przykład bardzo, bardzo fajna piosenka z, ze Szwecji, y, Tus, tego Tuse, Tus, y, no Million, Million Vices, super, naprawdę fajny, ciekawy, czuć tam jakieś takie, takie, ma to coś ta piosenka, takie jakieś tam, taką fajną swoją energię, także to super. E, San Marino, tutaj Floryda, czy Florida i tam jakaś tam e, wykonawczyni. Podobała mi się Adrenalina, no bardzo fajna, przyjemna. Um, Italię w ogóle, czy Włochy w ogóle nie, nie trafię, nie, nie, pff, myślałem, że w ogóle nawet nie ma szans wygrać, to w ogóle nie, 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 nie mówię. No też mm, raczej dopingowałem Szw- Szwajcarii.
Mm, Szwajcarii. Francja fajna, fajna. No Szwajcarii wolałem właśnie, że chciałem, żeby Szwajcaria wygrała ten właśnie koleżko yy, z piosenką po francusku, ale no niestety nie wygrał i także te, i te, te Włochy. No ale wiadomo, też, też jest w stanie to zrozumieć, że muzyka na żywo i rock, no brzmi fenomenalnie, jest no po prostu porywa, nie? Z siedzeń i po prostu z ziemi podnosi cię. Nieraz byłem na, na koncertach rockowych, też na Woodstocku, na wielu edycjach, także e, wow. No wiadomo, rock to rock i na żywo jednak brzmi <laughs> inaczej niż w telewizji, to w ogóle oglądać koncert rockowy to jest kiepsko, nie? Być na, na koncercie to jest, to jest naprawdę fenomenalne. Kompletnie niesprawiedliwa Wielka Brytania. Jak zwykle tam mało punktów, w tym roku w ogóle zero, więc absolutny absurd. No absurd, ale też taka, takie ciekawe wyjście, nie? Że po prostu mega dobra piosenka do, do radia, do, do słuchania, przyjemna taka radiowa po prostu, a pewnie zdobędzie jakiś tam sukces dzięki temu. Znaczy tak podejrzewam, no. I dzięki temu właśnie, że zdobyła zero punktów. A i co tu jeszcze mamy? Albanię stawiałem na siedem, ale kompletnie nie pamiętam, o czym to było. Wybaczcie. Właśnie chodzi o to takie realne... <clears throat> Chciałem to przedstawić takie realne... To co wiecie, pamięta się, to, to co utkwiło po prostu w głowie, nie? Nie bez przygotowania, tylko tak na swobodnie. Hmm, Hiszpanii dawałem szósteczkę, ale też nie, że nie wejdzie. No Hiszpania tam pff, na samym końcu gdzieś. Tu też chciałem właśnie zwrócić uwagę, że było dwóch komentujących, e, mężczyzna, kobieta i <laughs> tak zabawnie, no fan, e, zabawnie właśnie komentowali, jeszcze tam były, byliśmy w środku wyników gdzieś i babka powiedziała, mm, no jeszcze jest szansa, nie? Tam w sensie, wiecie, taka po prostu <laughs> pełna optymizmu <laughs> tak naprawdę, nie? Czy to jest takie fajne. A co chciałem powiedzieć dziś odnośnie, kurczę, ja nie pamiętam jak się nazywa ten, ten lektor, czy tam jak to się nazywa, ten co komentuje, komentujący, nie, Eurowizję, to takie właśnie było typowe, mega związane z nim, po prostu tylko jakby, chyba tak, że to co, jakby ten głos, nie jakby, tylko zdecydowanie ten głos kojarzyłem tylko i wyłącznie z Eurowizją, nie znam tego głosu, czy nie kojarzę go z niczym innym poza, e, więc to tak jakby te, y, później się zorientowałem, że tego mi brakowało, bo to dawało mi taki mm, ten klimat Eurowizji, jak w Polsce ją oglądałem. Um, <clears throat> no i dajcie mi rzucić okiem tutaj dalej. Um, Portugalia tam nic niespecjalnego. Mołdawia, Hisz, hi, ha, ha. Niemcy, Niemcy, Niemcy. No zabawna pioseneczka, jak, jak, jak na Niemcy, tak się w ogóle nie kojarzy. W ogóle wiecie, jak się nam Niemcy kojarzą, więc tutaj stukam coś, chyba być może przeszkadzać.
<sighs> Jak, jak, jak mówienie, mówienie męczy. No i co tu dalej? Finlandia dawałem tam aż cztery punkty na dziesięć, Bułgaria sześć na dziesięć, Litwa i tak dalej, Francja. Azerbejdżan, no przyjemno, wiem, że była też takie właśnie swojskie rytmy. E, Hiszp- bo, bo, bo Holandia, czy jak to dzisiaj, nie wiem, czy po polsku też zmienili nazwę na Niderlandy, czy Neder- Niderlandy chyba, nie? No to tutaj dałem jej sporo, siedem, ale żeby nie, że nie, nie, nie wygrałaby. No i właśnie fajnie, fajnie, bo mamy, mamy tak, sporo, było sporo ty- tytułów i takich efektów, powiedzmy hiszpańskich czy latynoskich, nie? Adrenalina to pewnie po włosku, zresztą po polsku tak samo. Później była piosenka, nie wiem jak to było, Loco Loco, El Diablo, także były takie elementy, no i hiszpańska była po hiszpańsku, dwie francuskie. No i było takie właśnie fajnych wschodnich tych właśnie słowiańskie i, i Azerbejdżan. Takie właśnie to jest, to jest właśnie według mnie mega fajne. Czy właśnie bardzo ważne na Eurowizji, żeby, żeby jednak były te motywy jak, naj, jak największe, motywy takie właśnie kulturowe. I nawet nie, nie musi być piosenka w całości właśnie, ale żeby był chociaż jakiś wers, jakiś, jakiś taki dotyk tej kultury, nie? Danego właśnie, po, po to jest, jest tam kraj, a nie, wiecie, artysta. Jego nazwa tylko jest napisane kraj i później wykonawca i piosenka, więc no to w tym roku byłem zadowolony. Pamiętam, kilka lat temu oglądałem w Polsce i kurczę, myślę, wszystko po angielsku, wszystko takie, wiecie, no kurczę, no, no rozumiem, no ale jednak no, według mnie Eurowizja, a Europa ma tyle, tyle języków, że wiecie, cała masa języków przeróżnych, z różnych, z różnych rodzin językowych, więc i kultur i tak dalej, więc to po prostu no, robić kopię, wiecie, piosenki Lady Gagi e, i, i śpiewać ją po angielsku tam z innym tekstem i tak dalej, no to takie, takie słabe. Po prostu więcej kreatywności i włóżmy coś swojego, e, takiego prawdziwego, no bo no takie, takie sztuczne, no nie ma szans wygrać. Może być okej, można zrobić na tym kasę, ale no ale raczej wygrać nie, no musi to być jakieś, musi to być jakieś i, i, i jeżeli zawiera to jakieś właśnie takie elementy kulturowe, no to tym lepiej dla mnie. Oczywiście moje, moje osobiste zdanie. Każdy z was może mieć podobne, inne, całkiem inne i tak dalej. A więc, no podoba mi się. Fajny, fajny finał, e, świetne show, e, występy i tak dalej. Gwiazdor amery- amerykański był Flo Rida. Troszeczkę tak, tak no nie wyszło. Mogło być lepiej z nim, ale jednak, no jednak wolimy Coś swojego i, i bardziej takiego hmm, a naszego, innego, kreatywnego, tak, no bo to właśnie to jest ten konkurs, żeby coś odkryć, coś pokazać, a nie żeby tam, wiecie, odtwarzać jak w radiu dwadzieścia razy tę samą piosenkę. Muszę zaktualizować Spotify'a. No, także, także był fajny finał, bardzo mi się podobał. Uwielbiam, czy uwielbiam? No lubię i, i to jest po prostu fajny czas spędzony. Pracowałem sobie w międzyczasie, no nie wiem, nieważne. No i ten, także me-, mega, mega fajny show, no i też właśnie tak nie, nie było widać mm, też tej takiej pandemii, tego mm, po prostu, no wiecie, taki, taka iskierka radości, nadziei w tym wszystkim, nie? Także fajnie. Mm. No, że to by było na tyle odnośnie Eurowizji dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Trzymajcie się cieplutko. Robert Spolsky, Katalonia, Hiszpania. Ciao.